Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam o poranku. Co jest dzisiaj najważniejsze dla rynków finansowych? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Co jest dzisiaj najważniejsze dla rynków finansowych? Jak zobaczymy na wykres, który jest w tle, to jednoznacznie widać, że dla instrumentów finansowych, dla rynków finansowych, dla inwestorów i dla oczekiwań na to, co się może wkrótce wydarzyć, najistotniejsze będą zmiany, jeżeli chodzi o implikowaną stopę procentową dla Stanów Zjednoczonych. Ze względu na to, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju game changerem, zmianą pola gry na oczekiwaniach co do przyszłych stóp procentowych. Ze względu na to, że jeszcze miesiąc w rynku było nawet 100 punktów bazowych obniżek stóp procentowych. Natomiast nie było już żadnej podwyżki stóp procentowych. Natomiast teraz, w ostatnich dniach okazało się, że rynek wycenia jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych, natomiast wyparowały wszystkie obniżki stóp procentowych. Taką siłę miały ostatnie wydarzenia dla perspektyw co do stóp procentowych. I to, co się dzisiaj wydarzy, może znowu zmienić percepcję inwestorów. Dlatego też moim zdaniem najistotniejsze będzie to, co się wydarzy na oczekiwaniach co do przyszłych stóp procentowych, czyli na tej implikowanej stopie procentowej, która na chwilę obecną mówi nam, że jest w lipcu szansa na 18 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych, czyli nie ma w rynku żadnej podwyżki stóp procentowych. Natomiast jeżeli popatrzymy na grudzień, to mamy w rynku teraz 21 punktów bazowych obniżek stóp procentowych, czyli także nie ma żadnej pełnej obniżki stóp procentowych. Rynek nie wie, w którą stronę podążą te stopy procentowe i te dane, które dzisiaj poznamy, które poznamy o godzinie 14:30, będą miały gigantyczny potencjał, żeby znowu zmienić to, co się dzieje na przyszłych stopach procentowych, czyli w perspektywie inwestorów w oczekiwaniach na atrakcyjność amerykańskiego dolara, bo następny wykres to jednoznacznie pokazuje, że wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich godzinach, doprowadziły znowu do dynamicznego spadku rentowności amerykańskich obligacji. Pociągnęło to za sobą wzrost oczekiwań co do tego, że jednak te obniżki stóp procentowych mogą mieć miejsce, a równolegle zaczął się osłabiać amerykański dolar.
Te powiązanie między zachowaniem rentowności amerykańskich dwuletnich obligacji a zachowaniem amerykańskiego dolara jest bardzo, naprawdę bardzo silne i żeby zwiększyć swoją szansę na sukces inwestując na amerykańskim dolarze, nawet w ujęciu takim krótkoterminowym, warto posługiwać się i posiłkować zachowaniem równoległym amerykańskiej obligacji dwuletniej, ponieważ jej wzrost sprzyja umocnieniu amerykańskiego dolara, a spadek rentowności na osłabienie amerykańskiego dolara. I będziemy bardzo często obserwować teraz, i będziemy się skupiać na tym, żeby faktycznie takie potwierdzenie cały czas miało miejsce, ponieważ w takiej sytuacji będzie szansa na wykreowanie następnego długiego, mocniejszego impulsu na rynku amerykańskiego dolara, bez względu na to, czy chodzi tutaj o impuls wzrostowy, czy też spadkowy. A sam eurodolar, jak widzimy wczoraj, dynamicznie wrócił nad poziom 1,07, sygnalizując, że ma ochotę spróbować odwrócić tą tendencję, która mniej więcej od samego początku maja była obserwowana, więc te wydarzenia, które mają miejsce dzisiaj, będą miały także potencjał ku temu, żeby sprawić, że świeca tygodniowa, która dzisiaj się zakończy na eurodolarze, na wszystkich innych instrumentach finansowych, pokazały nam, jakie jest nastawienie rynku, jaki jest sentyment, jaka jest percepcja i oczekiwania inwestorów co do zachowania przyszłych aktywów. I dlaczego ten dzisiejszy dzień jest taki istotny? Co jest dzisiaj najważniejsze dla rynków finansowych, jeżeli chodzi o te wydarzenia, które będą miały miejsce? O godzinie 14:30 poznamy super ważne dane z amerykańskiego rynku pracy za maj. Składają się one z czterech najważniejszych składowych, z czego rynek patrzy z dużą uwagą na zmianę zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, czyli tak zwane payrollsy, i w tle jest dokładnie wykres oczekiwań. Widzimy, że mediana prognoz to jest 195 tysięcy, odchylenie standardowe 25 tysięcy, czyli pas między 170 a 220 tysięcy to jest pas, którego przekroczenie będzie oznaczało, że rynek ma zaskoczenie i może zareagować dużą, bardzo dużą zmiennością. Wczorajsze dane dotyczące sektora prywatnego pokonały skrajnie optymistyczne prognozy, więc moim zdaniem rynek oczekuje, że bardzo podobnie zachowają się dzisiaj payrolls. A gdyby tak się stało, zobaczymy, co się wydarzy. Czy amerykański dolar zareaguje jednak umocnieniem z powodu tego, że te oczekiwania na jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych się pojawią, a zmniejszą się oczekiwania na obniżkę stóp procentowych. Taka powinna być teoretycznie zależność między tymi danymi a zachowaniem amerykańskiego dolara. Natomiast to zachowanie, które miało miejsce wczoraj, może sygnalizować zmianę sentymentu dla inwestorów, dlatego też moim zdaniem także obserwujmy, jak rynek zachowa się, zwłaszcza w 30 minutach po tych danych makroekonomicznych, czyli jak będą wyglądały świece godzinowe o godzinie 15, ponieważ one będą w stanie wywołać naprawdę bardzo dynamiczny impuls, a rynek, jak wiemy, jest teraz w takiej fazie, że ma ochotę na ryzyko, więc jeżeli się okaże, że dane są dobre, a rynek reaguje pozytywnie, no to będzie to jednoznaczny sygnał, że sentyment na rynkach finansowych jest wyraźnie na rzecz popytu na ryzyko i że jest ogromna szansa na kontynuację tendencji wzrostowych, czyli wzrostu apetytu na ryzyko indeksów giełdowych, na rzecz rynku surowcowego, prawdopodobnie bitcoina, prawdopodobnie na rzecz rynków emerging markets, więc bądźmy przygotowani na bardzo dużą zmienność. Bardzo trudno teraz na chwilę obecną jednoznacznie określić, jaki będzie ten faktyczny sentyment na rynku finansowym po tych danych, dlatego też moim zdaniem kształt świecy godzinowych o godzinie 15 będzie dla nas taki bardzo miarodajny. Te dane, jak już powiedziałem, składają się z czterech publikacji. Mamy także odczyt wskaźnika manufacturing, mamy także private payrolls i na tych wykresach w tle widać, jakie są prognozy i generalną stopę bezrobocia, która ma wynieść 3,5%, a w poprzednim miesiącu było to 3,4%. Natomiast moim zdaniem ta reakcja i obserwacja sentymentu będzie w tym wypadku najistotniejsza. I to, co się wydarzy w oczekiwaniach co do tych przyszłych stóp procentowych, bo zaczynam ten materiał od oczekiwań co do przyszłych stóp procentowych, będziemy bardzo łatwo mogli obserwować na zachowaniu amerykańskich obligacji. Jeżeli rentowności przebiją wczorajsze minima i tendencja spadkowa będzie kontynuowana, no to będzie to jednoznaczny sygnał, że prawdopodobnie amerykański dolar będzie się osłabiał, a ryzyko na całym świecie będzie kupowane, zwłaszcza poza Stanami Zjednoczonymi, więc surowce, indeksy giełdowe, Bitcoin powinien rosnąć i przede wszystkim także rynki emerging markets, czyli rynki wschodzące. Jeżeli chodzi o zachowanie rentowności amerykańskich obligacji i samego amerykańskiego dolara, to w takiej sytuacji, jeżeli amerykański dolar zacznie się osłabiać po danych, a rentowności będą spadać, to w takiej sytuacji powinniśmy być świadkami dynamicznego ruchu wzrostowego na cenie złota i złoto ma ogromny potencjał ku temu, żeby zaliczyć ten tydzień do niezwykle udanych. Tendencja wzrostowa jest dobrze widoczna, a te tendencje, które jeżeli się pojawią po danych makroekonomicznych na amerykańskim dolarze i na rentownościach, mogą sprawić, że nawet jeszcze dzisiaj wrócimy w okolice 2000 dolarów i to porozumienie w sprawie kryzysu zadłużenia będzie faktycznie interpretowane tak samo jak w 2011 roku, a w 2011 roku to złoto było największym beneficjentem, ponieważ wzrosło o 25% od momentu publikacji porozumienia na przestrzeni kolejnych kilku tygodni, więc inwestorzy mają potencjał ku temu, żeby I złoto w tym roku, w 2023, powieliło ten schemat sprzed 12 lat. Natomiast na co chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ wczoraj cena miedzi wyraźnie zaczęła rosnąć. Zaczęła rosnąć także cena ropy naftowej, wracając nad poziom 70 dolarów. Zwracam uwagę, że sytuacja na rynku surowcowym, analiza międzyrynkowa jednoznacznie zaczyna wspierać popyt na ryzyko. Jeżeli do tego dodamy także zachowanie bitcoina, to w takiej sytuacji ta szerokość rynku może być uwzględniona, natomiast bitcoin jeszcze nie rośnie, dlatego też i każdy powrót w tym wypadku nad poziom 27,5 tysiąca dolarów, a zwłaszcza utworzenie nowych tygodniowych maksimów, będzie odebrane także przez inwestorów jako zachęta do gry na popyt na ryzyko. I na koniec te indeksy giełdowe na świecie, które wczoraj zanotowały fantastyczną sesję. Indeksy giełdowe poszły w górę. Mamy powrót nad poziom 4200 punktów na Standard & Poor's. Jest ogromna szansa, że dowieziemy wybicie, powrót na ten poziom na wykres tygodniowy. Dlatego też robi się sytuacja niezwykle optymistyczna i zachęcająca do popytu na ryzyko. Mamy wsparcie z Azji, ponieważ indeksy giełdowe od Japonii, a zwłaszcza dzisiaj mamy odbicie na giełdzie w Chinach, więc popyt na ryzyko atakuje. Jest duża szansa na to, że przełoży się to nawet na powrót nad poziom 16 tysięcy punktów na indeksie DAX i także popyt na ryzyko pojawi się na rynku krajowych aktywów, ponieważ złoty uwielbia sytuację, kiedy euro-dolar rośnie, popyt na ryzyko jest obserwowany od giełdy w Chinach przez surowce aż po kryptowaluty, dlatego jest duża szansa na to, że sesja będzie korzystna dla rynku złotego, że będzie korzystna dla polskich obligacji, które faktycznie zaczęły się umacniać i dla giełdy papierów wartościowych, która moim zdaniem ma potencjał ku temu, żeby rozpocząć od sporej luki wzrostowej i atakować od razu poziom 2000 punktów. Dlatego też te wydarzenia, które będą miały miejsce, czyli to, co jest dzisiaj najważniejsze dla rynków finansowych, czyli dane z rynku pracy dla Stanów Zjednoczonych, mają potencjał ku temu, żeby doprowadzić do fantastycznej sesji nawet na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, a każdy powrót teraz nad poziom 2000 punktów będzie odebrany szczególnie optymistycznie, pozytywnie, będzie zachęcał do tego, żeby liczyć na kontynuację tendencji wzrostowej, na wyciskanie rynku tak wysoko, jak tylko się da, ponieważ popyt na ryzyko w skali globalnej atakuje. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego i życzę dzisiaj dużej dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam.